Jazz jest bardzo takim osobistym sposobem grania. To samo grane jest na bardzo różne sposoby. Mnie we świat jazzowy wprowadzał rodzony brat, który od najmłodszych lat słuchał jazzu, więc siłą rzeczy jako młodszy brat musiałem tego słuchać. Natomiast później poznałem Roberta Majewskiego, a przez niego innych muzyków jazzowych. I inaczej to już wtedy wyglądało, kiedy rozmawiało się z ludźmi, którzy nie czuli dystansu, bo byłem wprowadzony przez ich kolegę. Myślę, że wtedy zaczęło się uczenie siebie samego, własnego zmysłu postrzegania muzyków jazzowych, wyłapywania tych elementów, które dla nich są istotne, bo oni o tym opowiadali. Myślę, że wtedy zaczęło być łatwiej fotografować te momenty, które dla nich są ważne, przez które oni przekazują jakieś emocje i treści.
Ojciec Bogdan głównie robił zdjęcia z koncertów, natomiast Krzysztof Wierzbowski bardziej, że tak powiem, od kulis ten środowisko muzyków jazzowych woli fotografować.
Czy ciężko? Nie, bo te, które są podczas koncertu wykonywane, no to jak gdyby osoba na zdjęciu już nie ma jakby wiele do powiedzenia, po prostu musi być sfotografowana. Natomiast jeżeli chodzi o zdjęcia w garderobach, gdzieś na korytarzach, często trzeba pytać o zgodę. Czasami jesteśmy wyrzucani, za przeproszeniem, z tych wnętrz, ale te zdjęcia, które się robi najtrudniej, są najciekawsze. Jakie było najtrudniejsze? Od strony technicznej jest tutaj zdjęcie Johna Scofielda zrobione podczas koncertu. Jestem tuż nad nim w sali kongresowej. Czyli zdjęcie zrobione z samej góry nad sceną.
Bardzo mile mi się fotografowało Marcusa Millera. Jest bardzo takim wdzięcznym obiektem, co widać tutaj na zdjęciach. Z tego samego koncertu mamy dwa różne zdjęcia, diametralnie różne, Krzysztofa i moje.
Jeszcze taką drugą osobą jest Lars Danielsson. Ten człowiek w czasie koncertu sobą potrafi zagrać całe przedstawienie. Jest możliwość wyłapania bardzo ciekawych połączeń między grającym a instrumentem, czyli kontrabasem.
Jest to bardzo, bardzo taka spójna fotografia dwóch autorów, ale w zasadzie widać taką jedną dobrą szkołę fotografii.
Te zdjęcia, które tutaj są, to jest właściwie ostatnie 3 lata. Bardzo długo uczyłem się warsztatu od Krzysztofa Wierzbowskiego, od Jurka Haberka, łomżyńskiego fotografika. Pracy ze sprzętem. Znajomość narzędzia jest ogromnie istotna. I myślę, że gdyby nie ci dwaj, to pewnie miałbym o wiele większe kłopoty z zarejestrowaniem tego, co widzę, a nie mając warsztatu nie jestem w stanie tego zarejestrować. Seria zdjęć pozwala uchwycić ten właściwy wyraz. Czasami jest przymknięte oko, czasami coś na chwilę wchodzi przed obiektyw i wtedy gubimy tę jedną klatkę. Natomiast ilość koncertów i właśnie te rozmowy powodują to, że człowiek zaczyna przewidywać, w którym momencie zaczyna on w cudzysłowie nakręcać się do tego właściwego momentu, kiedy on zaczyna już nie kontrolować własnej mimiki twarzy, jest cały w tej muzyce, którą gra.
Wystawa będzie czynna do 25 bodajże października.